Witam. Pokażę, jak robię srebro koloidalne. Do słoika litrowego wlewam wodę destylowaną. Nie używam demineralizowanej, ponieważ z nią, szczególnie tą kupowaną w hipermarketach, jest różnie z czystością. Do słoika wkładam dwie srebrne elektrody wykonane z srebra o czystości 99,99%. Do elektrod podpinam kabelki przez krokodylki. I wszystko to włączam do zasilacza. Na prawej elektrodzie widać, że się wytwarza wodór, bąbelki, a na lewej zaczyna się tworzyć chmurka srebra. Cząsteczek srebra. Gdy się troszeczkę zrobi, mieszam. Dolna przekładka jest jednocześnie jako mieszadełko. Od 3-4 lat, kiedy robię sreberko, praktycznie nie mam żadnego przeziębienia, grypy, nic tego rodzaju. Piję około jednego łyka na 2-3 dni. Widać, że już zaczyna się roztwór robić delikatnie mętny. Jeszcze raz zamieszam. Dobra, odłączam zasilanie. Mieszam jeszcze raz. Odpinam krokodylki. Wyciągam elektrody. I litr srebra koloidalnego jest zrobiony.